Dzień dobry kochani, dzień dobry drogie strzelce. Mam nadzieję, że masz się dobrze. Witam Cię bardzo serdecznie na analizie energetycznej miesiąca grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Witam Was tutaj z moim kotem. Postanowiłem ją tutaj pokazać, bo tak pchała się tutaj do kamery, że mam nadzieję, że wybaczycie jej, że śpi akurat, ale mnie pilnuje i postara się pewnie i może coś dopowie, na co zwrócić uwagę w tym miesiącu grudniu. Zanim zaczniemy, z takiego spotkania wyciągnij wszystko to, czego potrzebujesz, każde zdanie, które jest twoje, weź je do siebie, zrób coś z nim, całej reszty nie oceniaj, bo ten miesiąc pokazuje się bardzo intensywnie dla ciebie, drogi strzelcu. Miesiąc, który pokaże ci, czym jest tak naprawdę twoja transformacja. I zanim tutaj w ogóle jeszcze zaczniemy, to warto, żebyś wyciągnął wnioski z miesiąca listopada. Tutaj u ciebie bardzo bym naciskał na to, żebyś te wnioski po prostu zobacz, co się zadziało w listopadzie i czego już więcej nie zrobisz. Czego więcej nie zrobisz, bo ta twoja transformacja bardzo tyczy się schematów, które powtarzasz. I im częściej to powtarzasz, tym trudniej jest ci z tego wyjść. Więc wyciągnij wnioski, spisz sobie rzeczy, które ci przeszkadzają, twoje przyzwyczajenia, które cię męczą, ludzie, którzy cię męczą, którzy cię nie budują. I trzeba coś zrobić w tym grudniu, bo ten miesiąc jest takim miesiącem, który jeśli ty tego nie zrobisz, to energia dla ciebie to zrobi. Oczywiście z większym hukiem niż ty byś to miała zrobić, drogi strzelcu, ale tutaj bardzo mocno się pokazuje, że jest szansa na zamknięcie pewnych schematów i, i nowy start, po prostu takie nowe narodziny pod koniec tego miesiąca, tylko że czeka cię fajna, choć y, czasem możesz to nazwać trudną pracą nad sobą, nie nad niczym innym, <clears throat> nie nad energiami, tylko dosłownie nad sobą. Dobra, zaczynamy od kart wsparcia, zobaczymy, jaka karta jest wokół ciebie na ten miesiąc, na ten miesiąc grudzień. Grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Te karty możesz pobrać za darmo na mojej stronie internetowej, do czego Cię bardzo serdecznie zapraszam. Więc na miesiąc grudzień dla Ciebie będzie pod znakiem, proszę bardzo, pewność siebie. Zaufaj sobie, czas najwyższy. Te słowa czas najwyższy są bardzo, tutaj w Tobie bardzo wybrzmiewają. Że czas najwyższy zaufać sobie, czas najwyższy wyjść do ludzi, czas najwyższy coś zmienić, a nie tylko to stwierdzać.
Bo ja mam też wrażenie, że ty jesteś ekspertem, ekspertką w stwierdzaniu tego, że tak, to jest tak, bo i tutaj już jest lista bo i robisz to idealnie, robisz to świetnie, tylko że tam nie ma działania. Nie ma działania i nie ma nawet woli zmiany. A tą wolę i tą zmianę osiągniesz wtedy, kiedy usiądziesz, stwierdzisz, co tak naprawdę chcesz zmienić w tym miesiącu i będziesz konsekwentnie do tego dążyć. Bo wiem, drogi strzelcu, że lubisz bezpieczeństwo, lubisz spokój, lubisz zaopiekowanie, ale czasem trzeba wyjść z tej strefy komfortu i teraz ten miesiąc będzie na tobie to wymuszał, bo energia pewności siebie jest wokół ciebie wszędzie, tylko ty z tego nie korzystasz. E, więc zwróć proszę na to uwagę. Gdzie jeszcze jest coś, co chciałabyś zmienić? Zrób plan i wykonaj go. Zaufaj sobie. Zaufaj, że ten czas to jest twój czas i jeśli ty tego nie zrobisz, to nikt za ciebie tego nie zrobi. Więc zobacz, jaka piękna karta. Ja nie wiem, czy ją widać tutaj, bo jest troszkę daleko, ale to jest piękny kwiatek, który właśnie, on się nie zastanawia, czy on jest piękny, on się nie zastanawia, czy czegoś mu brakuje. On po prostu ma wszystko to, czym został obdarowany i pokazuje to, jak najpiękniej potrafi. I ty też to potrafisz. Tylko to jest kwestia zaufania i powiedzenia sobie, okej, z końcem roku, nowe postanowienia, nowa ja i tak dalej. To zostawmy, bo już to nie, nie nam to oceniać, ale tutaj u ciebie jest naprawdę, do, otrzymujesz potężne wsparcie od przestrzeni, które, mm, które pozwolą ci się zmienić, zmienić na lepsze. Tylko nie tkwi w tym samym. Nie oczekuj, że coś się zmieni, kiedy ciągle praca ta sama, kiedy ciągle znajomi ci sami, kiedy ciągle myśli te same. Nie oczekuj zmiany, kiedy nic nie zmienisz. I to jest bardzo ważne, żebyś, żebyś w tym miesiącu poczuła tą pewność siebie i żebyś albo ją odzyskała, albo ją wykorzystywała w życiu codziennym. E, wykorzystywała bądź wykorzystywał, drogi strzelcu, bo tutaj panów też mamy. Więc zobaczmy sobie, co jeszcze, w jakich przestrzeniach jesteś. No na pewno to są przestrzenie takie transformacyjne, e, takiej przestrzeni, w która mm, nadaje wszystkiemu sens. I czuję, że ty odzyskujesz sens życia, odzyskujesz tak jakby nowe, coś nowe. E, I, i tym bardziej się cieszę, bo tobie to jest potrzebne, bo są jakieś przestrzenie zmęczone w tobie, że już masz dosyć, że nie wiesz, w którą stronę pójść, więc teraz to ty wskaż sobie drogę, w którą chcesz pójść, nadaj sobie cele, nadaj sobie jakąś misję, intencję i działaj, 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 bo ta pewność siebie jest wokół ciebie. Mhm. Dobra, zobaczmy sobie mm, rodzinę i przyjaciół. Co tam jest dla strzelca do zauważenia?
Co tam jest dla strzelca do zauważenia? I tutaj to. Ota- przychodzi tylko takie jedno zdanie. Otaczam się ludźmi, którzy mnie bogacą i wzbogacają. I jeśli chcesz to zrobić, to tutaj no porządki, porządki w systemach rodzinnych, wśród znajomych byłyby bardzo wskazane. Wybierz ludzi, wybierz, poczuj ludzi, którzy cię budują, poobserwuj ich trochę i zobacz, kto tak naprawdę cię wspiera, kto jest przy tobie zawsze, kto jest taką osobą, do której możesz zawsze zadzwonić. A co z całą resztą? To nie chodzi o to, żeby ich zapomnieć, ale żebyście, żebyś miała świadomość, że niektóre osoby tylko i wyłącznie mogą od ciebie ciągnąć energię, ciągnąć wiedzę i nie, wy, nie dają tego w zamian. Więc wśród rodziny, znajomych i przyjaciół pokazują się granice. Granice, które musisz zaznaczyć, granice, które zamykają się tak naprawdę w jednym zdaniu. Czy to jest dla mnie dobre? Pytaniu w sumie, nie zdaniu. Czy to jest dla mnie dobre? Czy ta znajomość jest dla mnie dobra? Jeśli czujesz, że nie, ogranicz to, postaw granice albo wprowadź swoje warunki, bo część osób po prostu uważa, że może opierać się na znajomości, na ich warunkach, bez wzajemności, bo tam nie ma takiej wzajemności w niektórych przypadkach, więc zwróć proszę na to uwagę. Dobra, czy coś jeszcze w rodzinie? Rodzina tutaj jest tak, na pewno jeśli jeszcze masz rodziców, zwróć uwagę na relacje pomiędzy rodzicami twoimi, a właśnie mamą i tatą, bo tam jest coś do wyjaśnienia. Bo czuję taki dyskomfort, taki, że jakieś zdanie nie zostało wypowiedziane. Coś jeszcze nie zostało dopowiedziane albo po prostu wyjaśnione. I jako, że ten grudzień też się pojawia właśnie w sferach rodzinnych, takich zjazdów i tak dalej, warto sobie wyjaśnić na bieżąco, żeby nie zatrzymywać słów, które są w tobie, więc od razu na bieżąco wyjaśnij sprawy, żeby nie było niedomówień, bo potem to się wszystko skumuluje <clears throat> i może wyjść na twoją niekorzyść. A po co ci to? Po co ci to? Lepiej od razu się odezwać i mieć święty spokój, niż trzymać to w sobie jakieś słowa niewypowiedziane, które tak naprawdę mm, mogą otworzyć e, niektóre drzwi. I tego ci życzę w tych, tej rodzinie. Dobrze, miłość. Miłość dla strzelca w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj no, grudzień dla ciebie to jest taki marzycielski. Ja tak marzę i marzę i marzę i marzę. Do kreacji, do spełnienia twoich marzeń jest potrzebnych wiele czynników.
Największym pokazuje się twoja gotowość. Gotowość na przyjęcie miłości. Czy tak naprawdę jesteście, drogie strzelce, gotowi przyjąć miłość z zewnątrz? Czy tak naprawdę jesteś gotowy, drogi strzelcu, mm, pokochać? A może warto zacząć od siebie? Od pokochania siebie, od pokochania wszystkich swoich doskonałości, bo niedoskonałości nie ma. Są tylko doskonałości tego, jak zostałeś, zostałaś stworzona. Kwiatek, i tu jeszcze raz wam powtórzę, ten kwiat nie zastanawia się, czy czegoś mu brakuje. On tylko chce zakwitnąć, pokazać swoje piękno i zostać docenionym. Takim, jaki jest. I od tego zacznij, miłości. Nie przyciągniesz, nie przyjmiesz nowej miłości do momentu, w którym ty nie przyjmiesz siebie w swoim sercu. I ja nie czuję tutaj jakiejś, no to jest twoja największa blokada, bo nie czuję, no tu pewnie w większości chodzi o singli, ale to też chodzi o osoby w związkach, że nie, nie przyjmiesz miłości drugiego człowieka do momentu, w którym ty nie przyjmiesz swojej i nie otworzysz się na swoją. I jeszcze odwrotnie, do momentu, w którym tej miłości nie dasz też drugiemu, bo może tylko nastawiasz się na to, że będziesz tylko brać tą miłość. A czy chcesz może ją dawać? Może chcesz się nią dzielić? Zadaj sobie te pytanie i pójdź tym tropem, bo do tego, do końca, na końcu tej drogi jest właśnie akceptacja tego, jaką, jaką, jaką ja jestem jako człowiek. Bo w wyobrażeniach może masz jakiś większy obraz swojej istoty, ale w środku jesteś ograniczona ciałem i to ciało jest w jakiś sposób może twoim balastem, może czymś, co cię blokuje, więc na tym warto się skupić. I w rodzinie, i w związkach, i nie tylko, i dla singli również, bo wtedy to pozwoli wyjść na nowe pole możliwości. Dobrze. Biznes. Biznes dla, biznes dla strzelca w grudniu. Biznes dla strzelca. I tak, tutaj, tutaj pokazuje się jedno słowo. Cierpliwość. Cierpliwość. Im bardziej będziesz cierpliwy w dążeniu do celu, tym więcej otrzymasz. Im bardziej będziesz zwracać uwagę na to, co w biznesie jest twoją słabością, tym paradoksalnie więcej otrzymasz, bo będziesz mogła to dopracować, bo konsekwencja, systematyczność dla ciebie jest bardzo ważna. Obfitość do ciebie płynie. Tylko tam jest znowu oparcie w tej pewności siebie. Jeśli będziesz działać z pewnością siebie, będziesz zauważać swoje słabości, naprawiać je na bieżąco, nie ukrywać niczego, bo tam w biznesie, w twojej przestrzeni jest jakaś, jakaś przestrzeń zamiatania pod dywan, więc nie zamiataj pod dywan, reaguj na bieżąco i wtedy będzie ci łatwiej, wtedy będzie ci lepiej, żeby, to, żeby, ta, żeby ten biznes przepłynął. Dobra, co mamy dalej? Dalej mamy samopoczucie i zdrowie. Samopoczucie i zdrowie. Tutaj bardzo kłania się Tobie Twój układ trawienny. Układ trawienny, który pokazuje Ci, co jeszcze masz takiego nieprzetrawionego. I zwróć na to uwagę. Serwuj sobie lekkie jedzenie. Nie zakwaszałbym jakieś... Ja wiem, że kiszonki są dobre na jelita, ale, ale tutaj ja bym kiszonek unikał. Dlaczego? Bo ty potrzebujesz lekkości. Ty potrzebujesz lekkości. I wszystko to, co jest lekkostrawne, będzie ci służyć. Wszystko to, co jest zielone, będzie ci służyć. Wszystko to, co jest świeże, będzie ci służyć. I będzie ci uwalniać. Tylko że z tym pracą z ciałem ma być też praca z umysłem, żeby odgrzebać ten twój dywan, bo jest mnóstwo rzeczy zamiecionych pod dywan. I znowu to czuję, że tak jakbym odkrywał albo, albo mówił swoje tajemnice komuś. Po to tylko, żeby się oczyścić. I bardzo dobrze, i tak zrób. Jeśli masz jakieś tajemnice albo coś, z czym nie możesz sobie wewnętrznie poradzić, podziel się z kimś tym, zaufanym oczywiście. Bo to jest tak, jakbyś odkrywała ten dywan i robiła porządki, bo porządki naprawdę są bardzo wskazane w twojej przestrzeni. Dobrze. Mm-hmm. Dobrze. Szczęśliwy dzień w grudniu dla ciebie, drogi strzelcu. Jest to dzień dwudziestego szóstego grudnia. Dlaczego dwudziestego szóstego grudnia? Bo wyjdą na jaw jakieś rzeczy, które dadzą ci wolność. Dosłownie czuję, jakby wychodziły na jaw rzeczy, które dawały mi wolność. Jakaś tajemnica odkryta, jakaś zagadka rozwiązana, coś, co daje mi takie poczucie, tak, to jest to, czego potrzebowałam. I, i świetnie, zapisz sobie ten dzień, bo on naprawdę będzie dla ciebie magiczny, mimo że świąteczny, mimo, aż świąteczny i aż magiczny. Dobrze, co dalej? Co dalej dla ciebie, drogi strzelcu? Mamy numerek od jeden do dziesięciu. Jaki to jest numer? Jaki to jest numer? dziewięć. dziewięć, dlaczego dziewięć? Bo chcę dzielić się ze, chcę dzielić się tym, co mam. Chcę dzielić się tym, co mam. Pięknem, które mam, życiem, które mam, tajemnicami, które mam, ciemnością, którą mam, wszystkim, co jest, wszystkim, co jest wokół mnie.
I tego, tego się trzymaj. Tego się trzymaj. Ok, i kolor? Kolor dla strzelca jest to kolor zielony. Zielony i to pewnie związane z tym jedzeniem, bo potrzebujesz lekkości. Lekkości, lekkości zrozumienia. Lekkości i zrozumienia. Bo lekkość zrozumienia to tak dziwnie brzmi. I zrozumienie czasem, czasem często przychodzi ci nie lekko, chociaż życzę ci lekkości w tym, ale żebyś nadawała też zna- inne znaczenie rzeczom, które są dla ciebie trudne. I to będzie piękne. To będzie piękne. Drogi strzelcu, życzę ci naprawdę cudownego miesiąca grudnia, miesiąca pełnych spełnień, nowych narodzin. A właśnie, a propos narodzin, ten grudzień w Dolinie Cudów będzie też cudowny. Będziemy się spotykać codziennie od pierwszego grudnia. Już zapraszam Cię w czwartek na pierwsze spotkanie, ale pod koniec miesiąca będziemy mieli webinar cudownych narodzin, nowych narodzin, na który Cię już serdecznie zapraszam. Jeszcze raz, zamknij sobie oczy i zastanów się, czym chciałabyś, chciałbyś podzielić się ze wszystkimi w grudniu. Zamknij sobie oczy i napełnij się światłem. Niech to światło skupi się na Twoim sercu i niech rozbłyśnie na całą Twoją przestrzeń. A Ty czujesz radość tego, że możesz się dzielić tym, co w Tobie najpiękniejsze, tym, co w Tobie ciemnością, radością, uwolnieniem i zrozumieniem. Dla Twojego najwyższego dobra. Weź głęboki oddech i poczuj, że jesteś gotowa. Jesteś gotowa, gotowy do drogi, która Cię czeka i oczekuje z radością. I wyjdź do niej naprzeciw. Nie czekaj, bo wszystko jest przed Tobą. Jeśli Ci się spodobało, poproszę kciuki, poproszę łapki w górę, poproszę komentarze, bo te komentarze dają mi najwięcej radości z tego, że, że tutaj jestem i się dzielę tym z Tobą. Więc nawet serduszko, nawet jakiś mały komentarz, dziękuję. Albo się nie zgadzam, albo, albo coś tam. Są naprawdę bardzo wskazane. Wszystkiego dobrego, widzimy się już niedługo, bo w Dolinie Cudów w grudniu będzie się naprawdę bardzo dużo działo.